Szpital Powiatowy w Oświęcimiu wzbogacił się o takie wielkie czerwone serce. Stanęło ono na holu przy kaplicy i wejściu do poradni specjalistycznych. Każdy, kto tutaj przyjdzie, może do niego wrzucać zwykłe nakrętki z butelek. Pieniądze ze sprzedaży tych nakrętek trafią na konto trzynastoletniej Nikolki Kurpas z Brzeszcz, która wymaga pomocy, a którą finansowo wspiera nowo powstałe Stowarzyszenie Pozytywni w Oświęcimiu.
Szpital to jest takie miejsce, gdzie serce odgrywa największą rolę. Przede wszystkim ludzie, którzy tu pracują, włożyli ogromne serce dla tych naszych pacjentów. To są historie od pięćdziesięciu pięciu lat, bo szpital tyle lat ma. Jest wiele osób, które pracują ponad trzydzieści lat, więc to serducho zostawili tutaj ogromne. I to widać w opiece na co dzień nad pacjentem. A pomysł serca, bo ono jest inne, jest specyficzne, jest ładne, dlatego, ponieważ osoba, która ją wykonywała, to jest osoba, która troszeczkę doświadczyła w życiu pewnych doświ-, pewnych zdarzeń i włożyła w to serce bardzo dużo takiego dziękczynienia za to, że też fundacje pomagają jego córce. I wydaje mi się, że dlatego jest takie ładne, bo, bo to jest taki dobry gest od strony człowieka, który potrzebuje pomocy, a chciał się tym podzielić.
Każda działalność, jakakolwiek ona by nie była, która będzie wspomagała naszych pacjentów, ludzi, którzy są w potrzebie, ludzi, którzy są chorzy, ludzi, którzy mają problemy, jest zawsze przez nas będzie realizowana, ponieważ no, z natury szpital jest jednostką, która pomaga ludziom, tak? I to, i to oczywiście najważniejsze tu jest pacjent, najważniejsze są e, nasi obywatele, ludzie, którzy przychodzą do nas, ci, którzy wymagają potrzeby pomocy. To jest bardzo szczytny cel, dlatego że bez względu na to, jaka forma pomocy jest, ona musi być zawsze realizowana. E, Pomoc dla człowieka jest wpisana w naturę tego szpitala i wszystkich pracowników, którzy tutaj pracują. My mamy po prostu we krwi to, żeby pomagać, a takie inicjatywy są jak najbardziej dla nas e, jak gdyby naczelne. Tak? One nie przynoszą nam jakiegoś dużego kłopotu. To jest rzecz, która ze wszechmiar jest dla nas pozytywna, bo po pierwsze dosyć sporo jest różnych plastikowych odpadów, a jeżeli te odpady możemy przekształcić i pomóc komuś, kto jest w bardzo dużej potrzebie, dlaczego tego nie robić? To jest dla nas taki cel priorytetowy: ratować ludzi, ratować zdrowie ludzkie i pomagać w każdej mierze.
Jeżeli wybieracie się do szpitala, do poradni specjalistycznej, na badania czy do rejestracji, a macie w domu nakrętki, przynieście je tutaj i wrzućcie do tego wielkiego serca. Pamiętajcie, że dobro powraca.